Siemanko, witam was w trzeciej kolejce trzeciej ligi Veloctera. Ze mną jest...
Enrux kropka p l, siemano wszystkim.
No, ja jestem IceGoral i dzisiaj gramy sobie reprezentacjami. Ja wziąłem Brazylię. Kole...
A ja Niemcy.
No właśnie, dobra, dawaj. Lecimy.
Dobra, które stroje? Dobra, ja sobie wybiorę te.
Ja bym niebieskie. Będzie taki kontrast.
No dobra, teraz składzik trzeba jakiś ustalić. Neuer, <laughs> Mertesacker, demon szybkości. Dobra, tu trzeba jakiś w miarę dobry skład. Lahm.
Ja tu mam taki właśnie taki, taki skład już, który mi się podoba. Jeszcze tylko dam sobie Pato, Ronaldinho na ławkę, bo on jest też spoko. Okej, już mam.
Ja jeszcze nie, jeszcze coś szukam tutaj. Tutaj Özil, Reus. Chyba dobra, już koniec. Dobra, lecimy.
A Ramirez.
Ja mam Schweinsteigera na arenie.
Ja miałem Ramireza.
Dobra. To lecimy.
No. No.
No, powodzenia.
Powodzenia nawzajem. Bo już błąd od razu Neymara.
O kurde, tutaj Reus słabo. O fuck, kto to był?
Właśnie spalony.
Nie.
<laughs> Kur.
O, jest jednak spalony.
No właśnie, się bałem tego.
O kurde, Lahm, co ty zrobiłeś? Aj, aj, aj. Jeden nie, Neuer, Neuer, pięknie.
No to masz Neuera.
Tak ma być. No, Neuer jest świetny.
To jest czub, no.
To jest światowej klasy bramkarz. Jemu niełatwo strzelić.
No.
Kurde, Podolski też nie ma jakiejś wielkiej szybkości.
Ale z, za to ma strzały dobre i, i, i podania.
Znaczy coś tam ma. No i rzuty wolne na, nawet takie dobre ma. A tutaj teraz jakoś sensownie w obronie trzeba grać.
Na spokojnie, nie?
No. Reus, kurde, on też jest dobry. To jest po prostu ktoś.
Dani Alves.
A on też jest dobry.
No.
Strasznie szybki jak na obrońcę.
Teraz spalonego nie będzie.
Kurde, ajajaj, koło bramki.
Aj. Neymar.
No, to jest ktoś.
Przyszły zawodnik Barcelony.
No.
Ciekawe, jak tam się będzie sprawował.
No, ja jestem też ciekawy. Ale Lewandowski do końca nie ma iść do Bayernu.
No jeszcze nie.
Bo y, oni chcą... O kurde, to.
A, pięknie.
Pato. Bo oni chcą, nie chcą, żeby się Bayern umocnił lepiej, tak co nie?
No tak, tak, bo to jest ich
Przeciwnik główny i tyle.
rywal z ligi, tak, tak.
No, dokładnie.
No i teraz błąd.
Nie dosłownie. <laughs> O, spalony.
Znowu, kurde, coś tak te strony mi dzisiaj wychodzą właśnie, strony wychodzą.
No strasznie. Kurde, ja mogłem górą zagrać jakoś. Dobra, tutaj, o kurde, długie podanie, no Schmelzer teraz raczej szans nie ma. O kurde. Nie, a jednak, jest.
Aj, wejdzie. <laughs> Chciałem wrzucić, ale Neuer zablokował.
dwa zero. No.
Ale pod nogi Neymara wpadło.
Masz dosyć szybkie skrzydła, no Neymar, Hulk.
Jeszcze Pato na, jeszcze ten, na, na ataku Pato właśnie, on też jest strasznie szybki jak na napastnika.
No. O kurde, myślałem, że to karny, nie.
Nie.
Cross, on to, a kurde, mogłem to inaczej rozwiązać. Aj, aj, aj. Kurde, tu trzeba jakoś... Dobra, wybić to. Podolski. S.
Ło.
I tak nie be... O kurde.
Chociaż jed...
Aj, aj, aj. Na...
Wpadnie. O, <laughs> ładnie, ładnie.
Nie! Ciekawe, kto to na pusto mnie trafił.
Nie mam pojęcia. Chyba Podolski.
A ten...
Bo tam stoi.
No, chyba tak. Centralnie tak w bramkę celowałem, a on nie trafił. No kurde.
Za mocno.
No może. Ja jakimś dobrym graczem nie jestem, ale czasami umiem wysoko wygrać. Dobra, teraz trzeba jakoś ogarnąć to. Dobra, teraz wybić. Panowie, dawajcie. Jakąś sensowną akcję trzeba rozwinąć. Müller.
O!
A!
To było, to było niespodziewane.
Ależ pięknie obronił.
Myślałem, że będziesz rzucał.
No, czekaj. Może Reus, bo on dobre wrzuty ma. Aj, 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 prawie, prawie. Dobra. Kurde.
Aj. O, ale błąd. Bramka.
Nie, nie. Aj, prawie. A, super.
Słupek.
Ale teraz przycisnąłem.
No teraz ty tutaj bardziej zaszalałeś.
No. Dobra, Boateng też jakąś szybkość, jakąś szybkość ma. O, dogonił nawet Neymara, to pięknie.
No, może nie dogonił, ale ja zrobiłem ten błąd tym markowaniem strzału, akurat prosto w niego wleciałem i, i się nie udało.
A no. No. A i tutaj pod... Aj, jeszcze walczy, patrz.
<laughs> Dwa wślizgi takie bez sensu.
Oj, skacz.
Bramka. <laughs> Znowu słupek.
Nie ma! Ja pierdzielę. Co ja mam z tymi słupkami? Lachu poprzeczki, a ja słupki. Aj, prawie, prawie.
Hulk.
No szkoda, że odeszedł z Porto.
No.
No największe gwiazdy teraz odchodzą, ten cały Moutinho, Rodriguez i ktoś tam jeszcze. Teraz się coś umocnią trochę. A i tutaj faul, faul jest.
Nie. Będzie out.
Aha.
O.
Myślałem, że faul, bo tam twój zawodnik leżał. Nie wiem, kto to był.
Też nie. Dobrze.
Aj. Luis, bardzo dobry obrońca, naprawdę.
No. Trzeba przyznać, że koleś ma skilla.
No naprawdę, ta bramka, czekaj, z kim to było?
Jedna z... chyba z Leą, a druga właśnie w lidze, ale nie pamiętam z kim.
No. Chyba z Bazyleą tak fajna była, że w okienko.
Mhm.
No. To jest jednak gracz dobry bardzo. A i tutaj z dystansu Gustavo.
No. Tak sp- spróbowałem. Myślałem, że może wpadnie.
Aj, trzy do zera. Thiago Silva.
Do przerwy grubo jest.
No.
Spodziewałem się zaciętego pojedynku, ale gdyby nie te słupki, co tam miałeś dwa, czy nawet trzy, to też nie.
No. trzy.
No to wtedy byłby remis.
No może. Dobra, przerwa. Jakieś zmiany trzeba zrobić.
No, strzały były dość wyrównane.
No, kto tutaj może wejść?
Ja to nie robię. Zwycięskiej drużyny się nie zmienia.
Dobra, ja... No, ja Gomeza sobie dałem. Też da, bardzo dobry gracz, co nie?
Mhm. Może jest wolny, ale ma strzały fajne.
No, bardzo fajne ma strzały. <clears throat> Czy będzie cztery? Nie.
Nie. Jeszcze nie.
No. Zawsze możecie coś zmienić.
O, faul.
Aj, jest faul. Dobra, rzut wolny, trzeba uważać.
Teraz kim? Neymarem? Nie.
Hulk ma bardzo dobre.
Hulk ma dobre, no. Hulk, Hulk, nie, jak tam się dokładnie to wymawia.
Aj, Neuera. Dobra, Müller. Kurde.
To się rozpędził?
No. Szkoda, że on trochę szybszy nie jest. Ale tam jest trochę. Dobra, spalony znowu.
Następny. I, i, i znowu Neymar.
No. Kurde, tutaj Hummels. Czy kto tam? Nie, czekaj, kto to tam źle przyjął? Nie wiem, nie widziałem dokładnie.
Nie, też akurat nie spojrzałem.
O kurde, tutaj Özil. Aj, aj, aj. Słabo, słabo. On jest trochę za wolny. Ale jest dobry.
No.
Schweinsteiger. Özil. Aj.
O, ale chciałem tam przyjąć piłkę, a on mi od to strzelił.
<laughs> No, no. Kurde, żeby tą honorową chociaż zdobyć.
Hm. O!
Ależ zrobił. Pato.
Aleksandrę!
No.
Aż to trochę zostawię. <laughs> Kto tam? Hummels tak się zagubił.
No.
Nie wiedział, co zrobić.
A jest faul. Myślałem, że nie będzie, no.
Chciałem lekko.
Kurde, źle podałem. Miałem górą grać. Pato, Sweetie i tak.
Sorry.
Spoko, spoko. Nawet mi w meczu z Jacobem le lepiej trochę szło. Bo w pierwszej chyba połowie strzeliłem nawet mu bramkę, a w drugiej to już się trochę posypało.
Ja, ja mam tak akurat formę, bo jak nie mam formy, to przegrywam z każdym.
Aha.
O, ale błąd. Ale są lagi.
No.
Lagi masz też? Kurde.
O kurde, rozłączy nas.
Weź tą.
No.
Pauzę weź może.
O kurde, czekaj. Czekaj. Zlagowało nas.
O, dobra.
Dobra.
Poczekaj chwilę.
Dobra, daj pauzę.
No, niech to się ogarnie, bo to... Ja tu sobie zrobię zmianę od razu, nie będę. Dobra, gramy? Spróbujemy?
No, no.
I będzie...
O kurde.
<laughs>
Bo wiesz, ja już wesz, wszedłem do gry szybciej i ten. I się rozpędziłem i za mocno przycisnąłem.
Mhm, no ale... Aj, nie tak. Nie o to mi chodziło. W tym teraz chciałem zrobić.
Dobra, jest faul. Ale w dupę dostaję, boż. Formy też w ogóle nie mam ostatnio. Przegrywam ciągle.
Dawaj Hulk. O, błąd.
Nie, nie <laughs> będzie i tak gola. Albo by była poprzeczka, albo super.
<laughs> Aj. Spalony chyba będzie.
No. O kurde.
Kurde, chciałem górą zagrać.
Ja się tak skupiam bardziej na meczu niż...
No, myślałem, że będzie sześć.
No, Jer broni.
Wysoko powinieneś awansować w Velocterze teraz po tej pięciobramkowej wygranej.
Ale, ale ja mam ten, dwie... Dwa mecze straty, co nie?
No, nie wiem, chyba nie.
Ta, tak, mam.
Aha.
A już ich znowu grać nie mogę. Czyli teraz mam minus sześć punktów, tak, tak naprawdę. Tak zaczynam.
A ja będę i tak ostatni.
No jeszcze nic nie wiadomo. Dopiero się zaczęło, co nie?
No.
Ale tam się kontra.
Nie.
Dani Alves, taki szybki jesteś. O, on szybki jest bez kitu.
Kurde, źle to rozegrałem.
Hmm. Nie tak. No to jeszcze jedną. Na koniec i...
<laughs> No, raczej tak. Nie, no nie.
Nie. Teraz nagle zaczął bronić.
No.
Gdyż wysoko przegrywasz. O, koniec będzie chyba. Chociaż jeszcze możesz mieć okazję.
A źle podałem, bo faul był chyba. Mały taki. Dobra, koniec.
Dobra, dzięki za mecz.
No ja też dziękuję. Nawet fajne spotkanie, ale przegrałem.
Trzymaj się. No. Dość wysoko, ale... Ale...
No jeszcze jest dużo kolejek, więc jeszcze coś mogę zdobyć, co nie?
O, więc...
No.
Dalej ten, ci życzę powodzenia w przyszłych meczach.
No ja tobie też życzę powodzenia.
Okej, dzięki, na razie.
No cześć, cześć.